Witajcie kochani, jest mi niezmiernie miło dzisiaj znowu u Was gościć i pokazać, co zakupiłam. Będzie to trochę chemii, trochę kosmetyków, kosmetyków na prezenty, chciałam powiedzieć. No i co? I zaczynamy. Pierwsze, o czym chcę Wam powiedzieć, to jest otwarta paczka, ponieważ podzieliłam się z mamą, z teściową i z babcią. To jest 50 takich chusteczek namoczonych, zapachowych. To są chusteczki do suszarki. Do suszarki takiej, jak się wiecie, ma pralkę i suszarkę. Ja nie posiadam takiej rzeczy, ale używam tego dość często. Wkładając sobie do bieliźniarki, tam gdzie mam ręczniki, albo bieliznę, albo koce pościel. One bardzo ładnie pachną. To nie jest taki sztuczny zapach, to nie jest taki, wiecie, jak wam powiedzieć, jak to z szaf, jak się <laughs> długo nie wietrzy w jakiejś szafie. Nie, one bardzo ładnie pachną, powiedziałabym nawet perfumami. I takie jest moje zastosowanie, bo nie mam suszarki takiej typowej do tych chusteczek. Dwa. Drugie opakowanie otwarte to są zwykłe. Ja od lat ich używam. Używam też do, jak się przypali garnek albo patelnia, szczoteczki miękkiej, jak jest mniej. Ale jak już naprawdę tak się przypali mocno, gdy się powidła gotuje albo, no nie wiem, przypali się po prostu garnek, <clears throat> przepraszam, spiralny się sprawdza wyśmienicie. Dwa. Odświeżacz do lodówki. Słuchajcie, swego czasu bardzo często kupowałam takie zwykłe w drogeriach odświeżacze do lodówki, wyłapujące zapach. Tutaj jest takie jajeczko żelowe. Fajny, fajny gadżet. No pewnie różnica jest niewielka jak między tamtymi a tym. No zobaczymy, ale ładnie wygląda w lodówce, chociaż ma bardziej spełniać swoją rolę praktyczną, czyli wyłapywać zapachy, nie wiem, cebuli, ryby i tak dalej, bardzo intensywnego mięsa. Zobaczymy. Wszystko Wam powiem, <laughs> jak zużyję, jak się sprawuje po jakimś czasie. Dalej, następne pudełeczko otwarte. To są takie kuleczki, które się wrzuca do spłuczki w toalecie. Zabarwia wodę. Te akurat są niebieskie. Ja przeważnie miałam zielone. Nie wiem czemu. Może morski tu jest zapach, a tamten był bardziej taki leśny. Też się podzieliłam, jak widzicie. No przepraszam, że są pootwierane pudełka. No ale cóż, paczka przyszła bardzo późnym wieczorem. Słabe było światło. Dalej, teraz może postawimy na kosmetyki.
Co mam powiedzieć? Nigdy w życiu nie miałam masła kokosowego. To jest dość duża pojemność, bo 220 ml. Jest bardzo fajnie zamykana, bo jest na ten plastik, a nie na folię. O, fajnie, bo <laughs> połowy tylko super widać, nie wiem czemu. Widocznie w paczce była przechylona, pudełeczko było przechylone na boki i po prostu się tak zrobiło, jak zrobiło. Nigdy nie miałam, dlatego postanowiłam zamówić, wypróbować. Jak się u mnie sprawdza, dam Wam znać na pewno. Tu są trzy kremy. Ładnie widać? Nie bardzo. Zielony, o, może tak. I teraz tak, z witaminą E, lawendowy i zielona herbata regenerująca ciało. Ja kupiłam to tylko i wyłącznie z zamysłem na twarz. Jeżeli się sprawdzi, kupię ponownie. Mogę Wam tylko powiedzieć, że ma najbardziej intensywny zapach. To jest z witaminą E i pachnie, o, faktycznie, też mają takie fajne zapięcia. Pachnie delikatnie ogórkiem. Jest, o, faktycznie chciałam Wam pokazać kolor. To jest taki jasny, ale to nie jest seledynowy, bardzo taki oczojebny, tylko taki ładny, zielony. I zaraz Wam pokażę też te dwa. Lawendowy. Lawendowy otwieramy. O, jest lawendowy kolor, piękny, taki wrzosowy. A nienaturalny. Zobaczymy, jak się będą utrzymywały długo na skórze. O, ten najładniej pachnie. To jest zielona herbata i limonka. Też ładniejszy ma kolor od tego pierwszego. Wypróbuję, powiem Wam. I teraz tak, szybciutko. Moja miłość Lenor złoty, ale postanowiłam też zakupić Lenor, taki kolor żółtawo-złotawo-jajeczny. Zobaczymy. Nigdy go nie miałam, chcę spróbować. Po 1,5 litra oczywiście. Udrażniacz do rur, no nie wiem, chyba każdy ma w toalecie i w łazience. No, rury się często zapychają, włosy, nieczystości, szampon, wszystko. No, należy mieć. Ja przeważnie miałam granulki, zwykły kret polski, ale nie zdaje rezultatu. A dużą ilość też boję się wsypywać. No, zobaczymy, jak ten się sprawdzi u mnie. WC kaczka. WC kaczka zawsze. Wiecie, ja 2 razy w tygodniu toaletę czyszczę. Nie wiem, czy się jest czym chwalić, czy nie. W każdym bądź razie taka jest moja tutaj filozofia na ten temat, więc ja dużo tego używam. Tu postanowiłam zakupić Slit Bank pianka. Już Wam mówiłam przy każdych zakupach, które zaraz testuję a propos pianki na drzwi do prysznica. No zobaczymy, jak ta się sprawdzi. No te wszystkie pozostałe, no mówię, na chwilkę albo wcale. Zobaczymy, jak ta.
Zwykły szampon Fructis Garniera. Ja często kupuję te, ale przeważnie są te Head and Shoulders. Te kupuję, bo ładnie pachną. Może trochę mi się wydaje, że na moje włosy i na mojej córki, my mamy dość grube włosy i mi się wydaje, że lekko je pierzą i słabo się rozczesują po tych szamponach, ale ładnie pachną. Niech raz na jakiś czas będzie odmiana. I teraz chcę Wam pokazać dwa zmywacze. Skusiłam się, aby przetestować. Wiecie, moimi ulubieńcami są te z Biedronki. Tu jest Elkos i tu jest Missy. Zobaczymy. Wąchałam je, teraz nie będę otwierać, wąchałam je zaraz jak przyszły. Bardzo mocno pachną acetonem, w przeciwieństwie do tego mojego ulubionego z Biedronki. Teraz tak, pianka do golenia, damska. My używamy, znaczy podprowadzamy mężowi piankę. Dobrze się sprawuje, zobaczymy jak ta. Co tu jest napisane? Do skóry wrażliwej. O, właśnie, tak, przypomniało mi się, bo było właśnie na stronie napisane i skusił mnie napis pierwszy a propos pianki, że jest do skóry wrażliwej. No, zobaczymy, aby się <laughs> nie zaściąć, zobaczymy jak się sprawuje pianka. Skusiłam się na taki żel, też go nigdy nie miałam. Skusiłam się, aby go też również przetestować. Nie wiem, jak się będzie sprawował. Ja nie lubię... O, zaraz wam pokażę. No, nie ma pompki i jest ta dziura taka wielka strasznie. No, pięknie pachnie. Po nucie po prostu wybierałam, tak jak nigdy się nie sugeruję, przeważnie nigdy się nie sugeruję nutą zapachową. Tak tutaj jest żel pod prysznic o zapachu wiosennych kwiatów. No idzie na zimę. <laughs> No zobaczymy, jak się sprawdzi. Tam na tej stronie było wiele zapachów i kolorów buteleczek. Ja wzięłam taki neutralny, tam były bardzo, nuty zapachowe były bardzo takie ciężkie. Ja wiem, że może na jesień, zimę się nadają, a ja właśnie spróbowałam taki, zakupiłam taki, aby go spróbować. Może tak, żeby trochę wiosny, może <laughs> szybciej przyjdzie, wprowadzić do łazienki. I na koniec mówiłam Wam o tym dwuczęściowym, o właśnie psiknął, dwuczęściowym zestawie zapachowym. Kupiłam dwa następne. Mój mąż ma bardzo wybredny nos w stosunku do zapachów. I wiele zapachów, ani świeczek, ani wosków, ani do kontaktu mu się nie podoba, więc wręcz powiedziałabym na 190%. Ten zapach mu się bardzo spodobał i dlatego zamówiłam dwa. No i co? Ja się z Wami żegnam, było mi bardzo miło, że mnie odwiedziliście. Dajcie łapkę w górę, napiszcie mi maila, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo miło. I co? Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!